No.
Ja już z Gucią troszkę pograłam, to ja mogę zwolnić slocika, a że ja też mam live'a, to ja sobie pójdę z moimi widzami pograć po prostu i tyle. I też będzie w porządku.
No. Dobra.
Ja z Gucią to zawsze sobie off-stream mogę pograć. Błagam was.
No.
Ja piszę do Guci, albo Gucia pisze do mnie, wchodzimy sobie na DBD i sobie gramy. Także...
I gadamy potem o babskich sprawach.
<clears throat> Dokładnie.
Masz grać. Wręcz z kapsokiem do mnie napisał.
Ale ja będę grać. Ale z moimi widzami. Za dwie gry.
Rafik nic nie ma, Rafik nic nie musi.
Rafik ma suba, więc Rafik musi grać. I Gucia macie takich samych widzów?
Gamer napisał, ty i Gucie macie tak... Dlatego mówię, że możemy po prostu robić, że my po prostu we dwie będziemy i po prostu dwie osoby będą się po prostu wymieniały, nie?
Ja wam powiem tak, ale patrzcie, dwie streamerki, które mają tą samą widownię, to nie są 3 sloty w lobby, to jest 6 slotów w lobby.
Bo...
Rozumiecie to? My powiększamy lobby z Gucią po prostu.
No.
Przychodzicie sobie na dwie gierki do mnie, czy trzy, na dwie czy trzy gierki do Guci i sobie tak skaczecie sobie między lobby. Patrz, można?
Jezus Maria.
Można.
No.
To jest 6 slotów dla was. To jest wszystko specjalnie dla was robione.
No poniedziałek, widzę, że poniedziałek, ja podejrzewam, że poniedziałek to tam lekko nóżkami tupta, żeby przyjść, nie?
No i patrzcie, i już poniedziałek będzie miał slota, Rafik będzie miał slota.
A ja też tam slota mogę zwolnić, nie ma problemu.
Wiem, że Dawid chciał pograć, Dawid też będzie.
No ja też mogę przecież zwolnić.
O!
Patrzcie, to są trzy miejsca.
Ale farta.
No to patrz, ty sobie weźmiesz Rafika i poniedziałka, ja... Dziwna ta matma.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie marudź. A ja też jestem twoim widzem, to jak mam grać z Gucią i z tobą naraz? <laughs> Kurka.
No. No, właśnie dlatego mówię, że możemy po prostu taką wymianę robić, nie? Też, że my po prostu dwie i...
Najgorzej.
Bo często też się spotkałam z tym, że streamerzy tak robią, że nawet robią streamy, nie? Też się właśnie, że po prostu streamerzy są razem, streamerzy nie wychodzą, tylko po prostu się wymieniają osoby, które są, nie?
No, no. A.
No tak.
No to jest, no takie, no, to zazwyczaj jest tak najsprawiedliwiej robią, nie?
Masz rację.
Na przykład tam ustalałem, że na przykład 3 gry i na przykład czy tam 2 i...
I następny.
No.
Dokładnie tak.
Następny, proszę.
A nie, bo na przykład dzisiaj chcę z Yuukacchi, chcę zagrać i co teraz? No widzisz, no.
O, do najdalszego telewizorka.
Sadako! Dostałam kasetę do ręki.
No ja też właśnie biegnę.
No też. Wszyscy dostali.
Ale mam kasetkę fajną.
No siema.
Siema. Ja tam mam TVka.
No jeszcze.
Ja tu mam.
Poleci za Karo.
A nie, jednak za mną.
Dobra, ja swoim oddałem.
Patrzcie, widzowie, wkładamy kasetkę, pyk. O, jak wkładasz kasetę, to widzi twoją aurę. Tak BTW.
Okej.
I no przed chwilą tu kasetę włożyłam. Czemu ten telewizor się włączył?
Dobra, zeszło.
O, widziała znowu aurę.
Bo włożyłam kasetę.
Po tepaniu się widzi aury.
Ała.
Tylko nie wiem, jakich konkretnie surwów.
Jak spadnie liczba... A idź, Rafik, gdzie chcesz, przecież ja nikogo nie trzymam.
Którzy co robią.
Która jest 17, no.
Chyba.
A!
Tepła się gdzieś.
Jezus, jaki dziwny ten.
Znowu mi tepło. O Jezu.
Boże, jaki dziwny dźwięk tepania ma.
No ona będzie chyba z tych teleportujących się pod mori.
No
A
widziała aurę. Mama, mama. Mama, mama.
ona pod mori.
Ej, dobra, ja już się muszę tego pozbyć. A nie, bo ona tu tepła.
No.
Ona się tepa ciągle i pod mori leci.
Kurwa, przecież ja mam na telefonie dlatego odpalone, bo mi w tym momencie też by nie dało rady. O, telewizor mi się włączył.
Ja nie chcę gena, chcę... O, telewizor. Dzień dobry.
Hello.
Wyłączę go.
O, super.
Dziękuję.
Już idziesz sobie?
Tak, bo idę zanieść tą kasetkę, wiesz?
Okej.
Odłożę ją na jej prawilne miejsce, tam gdzie powinna być. Czy ja dobrze słyszałem, że będzie można zagrać z Yuki?
Okay.
Tak, będzie można zagrać z Yuki, będziemy robić wymiany z Gucią, tak postanowione jest.
No, to najwyżej po prostu po tym meczu już zaczniemy i tyle, nie?
A Jezu, ma dąży do najdalszych tych.
Dzięki, Lisek!
Jeżeli to, no, zaczniemy już po tym meczu i tyle, nie?
No tak, no to za problem. Ja mogę zwolnić to tak, ktoś tam sobie wejdzie i tyle.
Szkoda, że nie grywam w DBD, to nie pogram z wami. Spokojnie, gamerek, jeszcze będzie nie jedna okazja, żeby z nami
Mhm, się zmacam.
Dobra, chodź, już tak kończymy.
zagrać. O, fuck, widziała mnie!
O.
Chociaż?
Idzie do ciebie.
Na razie gena skopała. Szukaj mnie w tym szaku, szukaj!
Dobra.
Nic nie znajdziesz.
Leć.
Fuck. A co ty myślisz, że aurę zobaczysz? O, tepła do telewizora za mną! Wariatka. Ciągam. Za Karo, tunel.
Mhm.
Bo już jednego gena jej zrobiliśmy. Aż.
Właśnie. Gubię się.
Niby mam gierkę, ale nie ma miejsca na dysku oraz trochę zniechęciłem się do gierki, bo szło mi fatalnie. Gamerek, ale ja ci nie każę w to grać, przecież będziemy mogli w Overwatcha na pewno pograć, także się nie przejmuj. Ja w Overwatcha przecież też grywam.
Gdzieś się tepła.
Nie dam sobie zrobić mori, nie tym razem. Przy okazji Karo ściągnę, bo będę blisko.
Ja jestem już po drodze i...
A, jesteś, dobra, to już to możesz...
Jestem po drodze i
Bo ja do telewizora idę, nie? I Karo jest niedaleko.
no ja też będę musiała zaraz iść.
Ja też muszę iść.
Ale
No to co, mam cię
Zostawiła mnie.
ty nie masz tych!
leczyć?
Ty nie masz tych przecież
Ty nie masz.
Nie masz.
pasków, Karo.
No nie masz kocha.
Nie masz, Karo, pasków, tak samo Foxy nie ma pasków.
A!
No też nie mam.
Ja przed chwilą się pozbyłam dopiero. O, teraz masz pasek. I od razu powalenie najgorzej.
Podeszłam do telewizorka, żeby wyjąć kasetkę, a ona z tego telewizorka wyszła.
No bo jak nie masz tych kreseczek wokół awatara, to nie ma co podchodzić do tych telewizorów, nie?
Musisz wtedy podchodzić do telewizora. Jak nie masz paseczek wokół tego, wokół postaci z boku.
No.
Nie idzie tu pod szakę znowu. Chyba za tobą Gucia poszła.
Mhm.
Ja wracam do tego genu.
Tu gdzie się Gucia gania, ja mam dwa fajnie skręcone generatory.
Okej.
O, właśnie, jeden był chyba tamten, który został właśnie wykręcony.
No ja już go skończyłem. Zdenerwowała się, idzie za mną. <laughs>
O, zleczysz mnie?
Pewnie.
Wyczekuje pan.
Ja na razie lecę, pa, mam trochę roboty, jeszcze nie czekajcie na mnie. Dobrze, Rafik, spoko, nie ma problemu.
Zostawiła.
Nie do nas.
O, wyszła.
Najlepszy patent to jest nie biegać po prostu. I ona już nie wie, gdzie jesteś.
No właśnie. Ej, a tak jak ten killer, czekaj, wczoraj to było, czy nie? Na ostatnim live'ie, nie? U mnie.
Tak, no, kurde ten, Nurska. Musiała disconnecta walnąć.
Tak, żeśmy ją skonfuzgowały, że nie wiedziała po prostu, gdzie jesteśmy, nie?
Ja wysłałam Micy screeny potem z tego, z rozmowy z tą Nurską w lobby, nie?
No. No.
I Mika mi napisała: Boże, co wyście jej zrobili?
No.
Jednego mi braknie. <laughs>
Elo.
Siema.
No już tu leci.
No wiem.
I leci za mną.
A mną pewnie. Paski się chyba tylko nabijają, jak ma ktoś.
Do trzech. Tak, ale to wtedy są takie, że już ich nie zdejmiesz. I to 3 chyba. 3 albo 4. Takie są paski.
Ja, właśnie weszłam na nią.
Dlatego ja je na bieżąco staram się zdejmować.
No już ich się nie da zdjąć. No ja już nie mogę.
No, ty już nie zdejmiesz swoich.
No ja już tych dwóch też nie zdejmę.
Gucia też już.
Ja idę po górze.
Ale resztę będziecie mogli ściągać.
Mhm.
Słyszę ją.
Dobra, aha, no dobra.
Ona tu jest gdzieś, w głównym.
Za mną idzie.
Może kurwa.
Poniedziałek to co, będziesz chciał grać?
Ja to samo pytanie kieruję do Dawida. Dawid, będziesz chciał gierkę pyknąć?
Bo Rafik nie chce, bo Rafik ma robotę, więc go nie będzie.
Idzie dalej za mną.
Mhm.
Zawsze i wszędzie, dobrze. To Dawid na następną giereczkę.
Mhm.
Grasz killerkiem teraz, bo jak tak, to sobie na spokojnie meczek zdążysz raczej skończyć.
No, okej, poniedziałek też idzie.
A jak nie, to poczekamy. Dobra.
Zostawiła mnie.
Czyli mamy wymiankę.
Tepła się gdzieś.
Wymianka, podmianka.
Tak, zażarło mi token.
Ja się sobie pójdę coś zjeść, ale podnosi mnie jednak.
No możesz już odpalać, możesz odpalać. Bo akurat ci się my zdążymy skończyć, tobie się odpali DBD, także na spokojnie.
Skończyłem chwilę temu i czekam, bo mówiłaś, że będzie można z tobą zagrać. Dobrze, Dawid, dobrze. O, run.
Już się wychodzę. To ona czeka, aż mi się zegarek skończy.
Jezu, ale mapa.
No.
Masakra.
Gucia. Gucia. Tam gen w zabudowaniach. W drugich zabudowaniach. Nie, jakby to nie tych pierwszych tutaj, co są, tylko w następnych, za górką.
Mhm.
Gdzie ona ma hak?
No na ten sam mnie niesie.
Nie, nie! Nice, nice.
<laughs> Dlatego tam specjalnie płaczę. Ale zawzięte to nie. <laughs> Akurat to trochę dalej.
Nie! D! Blokowała mi cię!
No. A, nie trafiłem.
Fuck.
O, padła.
Fuck.
Co wy robicie?
Dobra, ale ja mogę powisieć jeszcze. Gucia, przydałoby się pomóc.
Robię bramę na 9-9.
Ale Rafik ma dydę.
Nie widzę, czy jest.
Znaczy Rafik, Boże, Foxy ma dydę. Rafik.
No tam. Jak
Patrzę
Nie wiem, gdzie...
macie okazję, to uciekajcie.
na czat. O, o, o! Co parówka?
Dobra, biegnę w twoim kierunku.
Tepa, tepa, tepa.
Tepła się chyba do mnie. No, chyba do mnie tepła.
Ciebie tepa?
No, do mnie tepła, podnosi.
No.
Uciekajcie po prostu.
Nie, nie dam cię donieść na hak.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, niesie mnie na ten sam hak, co wcześniej. A nie, jednak nie. Zmieniła zdanie. Naokoło. No, niesie mnie tam.
Nie!
Biegnę!
Nice!
Dobra, lećcie.
A która brama jest otwarta?
I no, prosto i lekko w prawo.
Tam dalej, na wprost.
No tam dalej. Raczej tam nie dolecimy. <laughs>
Damy radę, damy radę.
Ja dostałam strzała.
Ja mogę jeszcze wisieć jak coś. Mogę się trochę w sumie poświęcić, bo...
No,
Dobra, dobra, dobra. Idźcie, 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 idźcie.
no w slaga już chyba idzie.
No idźcie, idźcie, ja się jeszcze mogę ściągać w razie czego. Także możecie wychodzić.
No mnie wyrzuciła za.
No.
Gucie też wyrzuciła za. To już się nie zdejmiesz. To nie będziesz miała jak.
Ej, kurczę.
Ale dzięki.
Idę sobie te. W razie czego Yuki u mnie też możesz przenosić.
Dobra.
Dobra, to ja też zwolnię tutaj sobie pójdę coś zjeść.
Tutaj jedną rzecz szybciutko zrobić, poczekajcie.
Dobra, to...
Dzięki za gierki.
No, też dziękuję.
Dzięki bardzo.
On z pola miał. Okej. Dobra.
To co, to teraz ja i Lisek wychodzimy, tak?
Tak.
Mhm. Bo w
Okej.
I za was wchodzi poniedziałek i Dawid na 3 gierki.
poniedziałek... No.
Okej.
Także